Torcik? Prościzna. Upiekłam w swojej karierze więcej tortów niż kiedykolwiek widzieliście. Po pierwsze, trzeba odpowiednio pokroić biszkopty. A teraz ostrożnie wycinamy w nich równiutką dziurkę. Potem wystarczy skleić placki bitą śmietaną. Tylko spójrzcie, jak to apetycznie wygląda. I tak robimy warstwę za warstwą. A w środku ukryję prezent, który na pewno spodoba się Kate. Myślę, że dzięki temu wygram. Ważne, żeby moja niespodzianka była dobrze ukryta. Najlepiej zrobić to za grubą warstwą bitej śmietany. A teraz trzeba to wszyściutko wyrównać, żeby tort wyglądał jak należy. Spójrzcie, jak pięknie mi to wyszło. Zostało go tylko udekorować za pomocą M&M'sów. Dzięki temu będzie jeszcze ładniejszy i oczywiście smaczniejszy. Moja wnuczka nie złapie się na takie tanie sztuczki typu nowy smartfon w cieście. Ona chce tylko piękny i pyszny tort na swoje urodziny. Właśnie to zamierzam dla niej zrobić. Najpierw trzeba zagnieść ciasto. Myślę, że każdy zna ten przepis. Jeśli nie, to uważnie obserwujcie moje ręce. Idealnie. Następnie trzeba dodać trochę kakao. Dzięki temu nasze przyszłe ciasto będzie miało przyjemny czekoladowy smak. I kolor też będzie miało czekoladowy. Patrz, Zak, widziałeś kiedyś bardziej czekoladowe ciasto? Ja też nie. To jest naprawdę super. Teraz trzeba upiec ten torcik. Tylko najpierw muszę się pozbyć ciasta z rąk. Babcia wpadła na świetny pomysł. Kate naprawdę uwielbia czekoladę. Może zrobię jej tort ze wszystkich batoników, które tak bardzo kocha. Otwieramy i wrzucamy wszystko na foremkę. To jakieś zbyt proste. Rzeczywiście. Nadszedł czas na piekarnik. Poczekaj na mnie, babciu. Zak, to jest piekarnik. Wstawimy do środka nasze ciasta. A jak to działa? A, chyba już wiem. Odejdź stąd, zrobię to sama. Spójrz, ustawiłeś na najwyższą temperaturę. Chyba nie chcesz zniszczyć piekarnika swoimi niezdarnymi ruchami.
Dobra, gotowe. Spójrz, jaki fajny torcik mi wyszedł. Co za zapach. Kate nie da rady się temu oprzeć. Zobaczymy, co mi wyszło. No całkiem fajnie, ale zostawiłbym go jednak w piekarniku na dłużej. Aby ciasto lepiej się upiekło. Podkręcę też temperaturę. Babci i tak już nie ma w pobliżu. Moje ciasto jest już gotowe. Mam nadzieję, że moja wnuczka będzie zadowolona z tego prezentu ode mnie. A teraz go ozdobimy. Najpierw naleję do szklanki gorącej wody. Bierzemy czekoladę i wkładamy ją do szklanki, tak żeby zrobiła się płynna. Teraz rozprowadzę czekoladę na babce. Właśnie w ten sposób. Oczywiście nie można zapomnieć o pysznej posypce. No dalej, tutaj, pospiesz się. O kurczę, zapomniałem o torcie. To straszne. Chyba troszkę przesadziłem. O nie. Ale wspaniale mi to wyszło. Kurczę, wszyscy mają takie piękne torty, a ja mam jakiś węgiel. Nie martw się, kochaniutki. Następnym razem ci się uda. Właśnie, wpadłem na świetny pomysł. Muszę ozdobić tort, żeby jego zwęglony kolor nie rzucał się w oczy. Kurczę, to nie ma sensu, przegrałem. Nie płacz. Kate, smacznego. Wow, wszyscy na pewno bardzo się staraliście, z wyjątkiem Zaka. Co to za rozgotowany kawałek czekolady? Czy to skórka z węgla drzewnego? Gotował go na ognisku? Dobra, spróbuję. Fu! Nie wiedziałam, że można spaskudzić czekoladę. Idziemy dalej. Babciu, twoja babka wygląda bardzo, bardzo ładnie. Zobaczmy, czy jest tak dobra jak zwykle. A może nawet lepsza? Tak, to jest ten smak. Uwielbiam twoje ciasta. Pozostaje zobaczyć, co przygotowała szefowa kuchni Tina. Założę się, że jej ciasto też jest całkiem dobre. O tak, naprawdę jest pyszne. Czekaj, co jest w środku? Ciekawe. Nikt jeszcze nie zrobił dla mnie tortu niespodzianki. Wow, to nowiutki iPhone! Tina, ja nawet nie mogłam o tym marzyć. Wyobraźcie sobie, jakie fajne zdjęcia będę mogła teraz robić. Ekstra! Ciekawe, jakie funkcje ma ten telefon. Dzięki, Tina! Wygrałaś! Ale fajnie. Wiedziałam, że mój talent zostanie doceniony.
Tym razem przygotujcie dla mnie kanapkę. Chcę coś przekąsić. O, mogę to zrobić. Łatwizna. Spokojnie, Kate. Pamiętasz, ile kanapek ci zrobiłam? Zabierałaś je do szkoły. Oczywiście ze wszystkich kanapek wybierzesz te robione przez ukochaną babcię. Najpierw chleb włożę do tostera. Dzięki temu będzie gorący i o wiele smaczniejszy. Dalej dodam krem orzechowy. Tylko nie wiem, jak to otworzyć. Zak, pomożesz? Ojej, babciu, ten krem tak ładnie pachnie. Mogę spróbować? Jaki pyszny! Zak, co ty robisz? To do kanapek. Dobra, i tak nie dam rady zabrać ci tego kremu. Będę musiała zrobić coś zdrowszego dla Kate. Na przykład zrobię kanapkę z warzywami. Myślę, że jej się taka spodoba. Będzie miała ogórki, pomidory, sałatę, w zasadzie wszystko, co najzdrowsze. Tak, ale wcale nie jest to smaczne. Kate, nie martw się. Tym razem ja przygotuję ci najsmaczniejszą kanapeczkę. Przy okazji nie jest trudna do zrobienia. Najpierw trzeba zetrzeć troszkę sera. Pokażcie mi choć jedną osobę, która nie lubi sera. Takiej na bank nie ma. Jest to więc uniwersalny sposób na poczęstunek dla każdego. A teraz troszkę magii. Ser trzeba pokolorować barwnikiem spożywczym. Dzięki temu nabierze bardzo ładnego koloru. Ale to jeszcze nie wszystko. Teraz musimy pomalować każdy talerzyk z serem na inny kolor. Następnie musimy wyciąć serca z kromek chleba. To właśnie te kromki sprawiają, że kanapki są nie tylko smaczne, ale i śliczne. Na wierzchu trzeba ułożyć sery w tęczowy wzorek. A teraz nadszedł czas na upieczenie tych kanapeczek. Ojej, to są rzeczy, których nawet ja bym spróbowała. Oczywiście, ponieważ jestem mistrzynią w swoim fachu. Powstałe serduszka umieszczam na liściu kapusty. Wszystko gotowe. Ja też już prawie skończyłam. Dobra, zgadzam się z Tiną. Zdrowe kanapki nie smakują zbyt dobrze. Więc będę musiała dodać troszkę szynki. Pozwolę sobie również na dorzucenie keczupu. No, tak jest lepiej. Co za uczta! O, kanapki! Kurczę, wszyscy już je zrobili. A ja dałem się ponieść jedzeniu kremu orzechowego. I to właśnie on mnie uratuje. Ten krem jest taki pyszny, ten krem jest taki pyszny, że po połączeniu z chlebem powstała kanapka nie będzie miała sobie równych. Dodam też banana. Ekstra! A żeby na chlebie pojawiła się apetyczna skórka, po prostu go troszkę przypiekę za pomocą żelazka. Czemu nie?
Babciu, patrz co wymyśliłem. No ciekawe, tylko skąd się bierze ten zapach spalenizny? Zak, to twoje żelazko! O nie, jaki ja jestem niezdarny! Znowu przypaliłem sobie danie. Kurczę. Zak, musisz być bardziej ostrożny. Dobra, ale i tak mam szansę, żeby wygrać. Od czego by tu zacząć? Kurczę, Zak, znowu coś przypaliłeś. Co ty mi tu dajesz? Tego nie da się jeść. To obrzydliwe. Mogłeś się troszkę bardziej postarać. Nie, to nie jest dobre. Fu. Zobaczymy, czym babcia mnie zaskoczy. No to się nazywa kanapka. Jest naprawdę pyszniutka. A teraz muszę spróbować kanapek Tiny. Wow, jakie jaskrawe. No to ja rozumiem. Ojej! W środku są wszystkie kolory tęczy. Super! Jakie to jest pyszne! Absolutnie je uwielbiam. Nadal jednak bardziej apetyczna jest dla mnie kanapeczka mojej babci. Sorry, Tina. Hurra, no w końcu wygrałam! Tym razem zróbcie mi pyszniutkiego czekoladowego misia. Chcę właśnie takiego. No to coś nowego. Mam nadzieję, że sobie poradzę. Już mam pomysł! Do jego realizacji będę potrzebował ciastek Oreo. Najpierw musimy pozbyć się kremu ze środka. O, jaki pyszny! Teraz trzeba pokruszyć herbatniki. Najważniejsze, żeby nie zjeść tego przed czasem. A teraz potrzebuję Nutelli. Co za zapach! Dobra, trzeba ją dobrze wymieszać z okruchami Oreo. Ale najpierw ją spróbuję. Teraz wszyściutko wymieszamy, żeby powstała z tego lepka masa. Nutella? To naprawdę świetny pomysł. Ja też dodam Nutellę do mojego ciasta, więc będzie bardziej czekoladowe. A co za tym idzie? Smaczniejsze. Dobra, teraz muszę to wszystko dokładnie wymieszać. O matko, jak to długo trwa. Lepiej użyję miksera. No dobra. Od razu lepiej. Oj, babciu, to wyrabianie ciasta zajmuje ci tak dużo czasu. Moje jest już gotowe. Dodałam do niego trochę naturalnego kakao. Chcę, żeby ciasto też było czekoladowe. Miś ma być przecież brązowy.
Wygląda fajnie. A moja masa czekoladowa z Oreo i Nutelli też już jest gotowa. Pozostaje tylko ulepić z niej misia. Zak, nie umiesz nic zrobić. Lepiej patrz i ucz się. Mam już prawie gotowe ciasto na naleśniki. Trzeba je przelać do butelki, żeby łatwiej było je później wycisnąć na patelnię. Tylko spójrzcie, jak pięknie mi to wychodzi. Prawdziwe jadalne misie. Kate będzie zachwycona. Ja też mogę zrobić oczy dla misia z cukierków. Będą smaczniejsze niż twoje owoce. To wszystko bzdury, miś musi być duży. Trzeba go upiec. Najlepiej zrobić to za pomocą palnika. Wow, to się nazywa płomień. Lubię takie rzeczy. No to sprawdźmy, co mi wyszło. Co? Jak to się stało? Zapomniałam, że ciasto rośnie. To się nazywa peszek. Jak mogłam o tym zapomnieć? Ojej, wasze misie są takie słodkie. Oprócz tego, którego zrobiła Tina, jest trochę przerażający. Mam nadzieję, że jest przynajmniej smaczny. Nie, jest okropny. Nie dam rady nawet tego przerzuć. Jak mam to jeść? Najwyraźniej nijak. Zobaczmy, co zrobiła dla mnie babcia. Ojej, jakie słodziaczki! To misie z naleśników. Urocze. Nie mam wątpliwości, że będą po prostu niesamowicie pyszne. Nie myliłam się. Zobaczmy, co Zak dla mnie przygotował. Ojej! Ale fajne! Takiego czekoladowego misia się nie spodziewałam. Wykonałeś niesamowitą robotę. Zak, gratuluję! No wreszcie, tak długo na to czekałem. Wygrałem! Hurra! Chciałabym zjeść coś smacznego. Sporo energii poświęciłam na malowanie. Muszę ją uzupełnić. Makaron wystarczy. To moje popisowe danie. Moja kochana wnuczko. Makaron? Nie mam pojęcia, co to jest. Najpierw trzeba ugotować spaghetti. Okej, powtórzę za innymi. Coś mi tam wyjdzie. Tego sznurka już raczej nie potrzebujemy. A teraz wrzucam wszystko do wrzątku. Kurczę, nie mieści się w garnku. Będę musiał go zgiąć. Nie wiedziałem, że to takie trudne. Spójrz na babcię Ted. Ona wie, jak to ugotować. Wrzucamy spaghetti do wody, czekamy, aż się zagrzeje i voilà! Bez problemu zmieścisz wszystko do garnka. Wygląda idealnie. Mówicie poważnie? W ogóle nie wygląda jak makaron. Profesjonaliści gotują inaczej. Musicie się wiele ode mnie nauczyć.
Okej. Prawdziwy makaron trzeba zrobić samemu. Będę potrzebowała do tego mąki i jajek. A tak, prawie zapomniałam. Upewnijcie się, że dodaliście olej i sól. A teraz trzeba to wszystko wymieszać. Uwielbiam to, to jest bardzo relaksujące. No i gotowe. Czas rozwałkować ciasto. Wymaga to troszkę wysiłku, ale jest okej, mogę to zrobić. Wszystko zrobię, żeby danie wyszło naprawdę pyszne. Okej, makaron gotowy. Czas wrzucić go do garnka. Większość prac już wykonana. Teraz zajmę się owocami morza. Jestem pewna, że Jess pokocha ten makaron. Biorę duże, świeże krewetki, obieram je i smażę na maśle. Ostatnie szlify, no i gotowe. Bellissimo! Co to jest? Najlepszą rzeczą w makaronie jest ser. Co ty robisz, Ted? Próbuję wyciągnąć makaron. Utknął. Kurczę, to nie działa. Będę musiał zrezygnować z tego pomysłu. Muszę znaleźć inny sposób. Mam! Wezmę gumę. I będę udawać, że to słodki makaron. Przyozdobię ją żelkami i sosem czekoladowym. Sam bym to zjadł. To dosyć oryginalne. Dobra robota, Ted. No, zobaczmy, co my tu mamy. O, krewetki! Chętnie je spróbuję. Wyglądają i pachną dobrze. Są w porządku. Ale no, nie chcę tego więcej jeść. Wolałabym poszukać czegoś innego. O, jak tu dużo sera! Podoba mi się to. Niestety makaron jest zbyt kleisty. Ale plusem jest to, że można wszystko naraz włożyć do buzi. No, nie jest źle. Okej, a co to jest? Jakieś ciekawe danie, wygląda nietypowo, w ogóle nie przypomina makaronu. To guma! Jak fajnie! Mogłabym to jeść od rana do wieczora. Smakuje bosko! Zwycięzca jest oczywisty. Super, wygrałem! Zaczynam lubić gotowanie. Trochę cierpliwości, Ted. Kolejne danie jest już na zdjęciu. Hot dog? To proste. Co wy robicie? Parówki trzeba smażyć? Głuptasie, nie można jeść surowych parówek. Kurczę, czyli ja też będę musiał grać według zasad. Wezmę olej, jeśli nie masz nic przeciwko. Po co mi to, nie rozumiem? Po prostu wyleję cały olej na patelnię i już. A teraz podkręcam moc na maksimum. Obawiam się, że nie wyjdzie z tego nic dobrego. No, olej się rozgrzał. Czas na smażenie. Nie rób tego, Ted! Czemu? A co tu się dzieje? Dlaczego mi nie powiedziałyście wcześniej? Zrób coś, bo inaczej się spalimy. Dobra, dobra, pozbyłem się patelni. To prawdziwa maszyna do zabijania. Za co, babciu?
Następnym razem zapytaj, zanim coś zrobisz. O, co za aromat. Idealnie się przypiekło. Czas wysłać tę kiełbaskę prosto do bułki. Wystarczy dodać musztardę i gotowe. Wygląda idealnie. Te, co ty znowu robisz? Postanowiłem upiec kiełbasę za pomocą palnika gazowego. Jestem w tym naprawdę dobry, co? Patrzcie, jaka chrupiąca skórka. No co za amatorzy. Kto was wpuścił do kuchni, nie mam pojęcia. Zapamiętajcie, wszystko trzeba zrobić samodzielnie. Nie można korzystać z półproduktów. Zacznę od zrobienia ciasta. To proste. Mąka, jajko i mleko. Zobaczcie, jak dobrze się to miesza. Super, właśnie tego potrzebuję. Teraz biorę kiełbaski, ser i nawlekam je na szaszłyki. Idealnie. Już mi się podoba. Do niewielkiego garnka wlewam olej. Będę w nim smażyć moje hot dogi. Niewiele zostało do zrobienia. Kiełbaski i ser maczam w cieście i obtaczam w chipsach. Stworzą chrupiącą skórkę. Całość zanurzam w oleju i czekam, aż hot dog się usmaży. Gotowe? Oglądajcie i zazdrośćcie. Na koniec dodam jeszcze sosy. Ketchup i musztardę. To jest idealne. Kate, jesteś prawdziwą mistrzynią. Nie rozpraszajmy się, jeszcze nie skończyłem. Muszę nalać więcej sosów dla soczystości. No całkiem inna sprawa. Przepraszam, ale nie sądzę. Co by tu wybrać? Co tu mamy? O kurcze! Co to jest? Nie chcę brudzić sobie rąk. O, ten wygląda całkiem nieźle. Zobaczymy, czy tak też smakuje. Jest okej, ale za dużo ciasta. A za mało nadzienia. Pozostała jeszcze trzecia opcja. Ojej, co za aromat! Pierwsze wrażenie jest wspaniałe. Boskie! To najlepsze, co kiedykolwiek jadłam. Gratulacje! Hurra, Jess uwielbia moje danie. Wygrałam! Nie rozumiem, po co nam tyle owoców i warzyw? To proste, Ted. Zrobicie mi koktajl. Zaczynajcie, na stole macie mnóstwo składników. Jestem pewna, że znowu będę najlepsza. Jeszcze się przekonamy. Już raz wygrałem. Czas zrobić to ponownie. Przydadzą mi się do tego wszystkie słodkości. Jess nie będzie mogła się im oprzeć, zobaczycie. Czekoladowe batoniki, żelki, cukierki, co może być lepszego niż to? Dodam każdy smakołyk po kolei i wyjdzie mi słodka bomba. Okej, gdzie tu jest przycisk? Czas to wszystko wymieszać. No to jedziemy.
Nie jestem pewna, czy bezpieczne jest jedzenie takiej ilości słodyczy. Mam zamiar pójść inną drogą. Zrobię coś naprawdę zdrowego. Będę potrzebowała warzyw, jak najwięcej warzyw. Zacznę od cebuli i ogórków, które tak chrupią. Prawie zapomniałam o pomidorach. Teraz muszę to wszystko umieścić w blenderze. A na koniec dodam jeszcze troszkę zieleniny. I moje zdrowe smoothie jest już prawie gotowe. Wystarczy jeden łyk, a Jess od razu się obudzi. Zobaczycie. To obrzydliwe.
No.
Boję się wyobrazić sobie smak tego napoju. Zlituję się nad Jessie, zrobię jej coś pysznego. Wezmę arbuza. To będzie podstawa. Odcinam górę i chwytam za blender. Super. A teraz przygotuję nadzienie. Ananas i smoczy owoc dadzą radę. Zostało jeszcze troszeczkę. Przyda mi się mleko kokosowe. Rewelacja. Wstawię słomkę i można próbować. No i jak podoba się? Jess, wszystko gotowe. Dajcie mi moje koktajle. Wow, jakie różnorodne. W ogóle nie są do siebie podobne. Ciekawe, co to jest? Nie wygląda zbyt dobrze. Fu, to jest za słodkie. Nie podoba mi się. A ta papka mnie przeraża. Ma jakiś taki niezdrowy kolor. Co za ohyda. Niepotrzebnie to spróbowałam. Prawie zwymiotowałam. Ostatni koktajl wygląda bardzo ładnie. Zwłaszcza na tle pozostałych. Wow, tu jest napisane moje imię, jak miło. Smakuje rewelacyjnie. Autor tego napoju wygrał. Chcę więcej. Znowu ja. Super. Co to jest, jakieś ciasto? Zgadłeś, Ted. To jest tort. Tort? Pestka. Używam mojego przepisu, Jess go uwielbia. Pierwszą rzeczą jest przygotowanie kremu. Rozbijam jajka i zostawiam tylko białka bez żółtek. Łatwo ubiją się na puszystą pianę. Dodajemy cukru i dokładnie mieszamy. Super. Mój krem jest cały gotowy. Czas go rozsmarować na biszkoptach. Wyszło troszeczkę krzywo, ale i tak mi się podoba. Na wierzch nałożę też troszeczkę kremu, inaczej wygląda na niedokończony. A na koniec posypię kolorową posypką i dodam aromatyczne truskawki. Tu jest ich miejsce.
Wow, babciu, no nieźle. To nie dla ciebie, Ted, wiesz o tym. Dobra, dobra, będę pilnował swoich spraw. Lepiej skończę mój tort. Żelkowe misie z sosem czekoladowym. To połączenie już pomogło mi wygrać na początku, pomoże i tym razem. A z wierzchu poleję całość jeszcze owocowym syropem. Myślę, że będzie super. I na koniec cukierki. Dobra robota, a co tam u Kate? Coś dziwnego jak zwykle. Na waszym miejscu nie śmiałabym się tak. Zobaczymy, co powiecie, gdy zobaczycie mój gotowy deser. Muszę najpierw zagotować karmel. A teraz pokażę wam cukierniczą sztuczkę. Obiecuję, że będziecie zaskoczeni. Wypełniony wodą balonik polewam karmelem i odstawiam do stygnięcia. Następnie rozcinam i voila, jadalna miseczka gotowa. No i co na to powiecie? Już się nie śmiejecie? Położę tu biszkopty i bitą śmietanę. Będzie pysznie i smacznie. O tak. Nie mogę się powstrzymać, żeby sama tego nie spróbować. A dla koloru dodam polewę truskawkową i posypkę. Gotowe! Wow, to jest naprawdę dobre, Kate. Zobaczymy, kto wygra. Ile ciast! Moje oczy rozbiegają się dookoła. To było moje marzenie. Zacznę od tego małego. Wygląda tak słodko, jest idealny. Ciekawe, czy duże ciasto pokona to małe? Swoją drogą, coś mi to przypomina. Wiem! To jest styl babci. Chyba wzięłam zbyt duży kawałek. Ale było warto. Jest pyszny. Dobra, no to zabieram się za ostatni tort. Czeka na mnie. Cukierki na wierzchu, no dosyć oryginalne. Ojej, jakie to jest dobre, nawet nie wiem, co wybrać. Każdy tort jest dobry na swój sposób, ale najbardziej smakowało mi ciasto babci. Wiedziałam! Dziękuję ci, moja dziewczynko! Gratulacje!